Turu! Turu!
Słoń Benjamin.
Turu!
Wesoła gromadka.
James, powiedz im, żeby się wynosiły z mojego ogrodu. To moje ostatnie słowo.
Proszę, wynoście się z ogrodu pana barona. To jego ostatnie słowo.
<laughs> Hej, uważaj!
Tak, moja wina, bardzo mi przykro.
No już!
O!
Och nie!
Czas na przerwę i cukier w kostkach.
Wkrótce będziesz najgrubszym słoniem na świecie, Beniaminie.
Otto, przed zapadnięciem w sen zimowy należy przytyć parę kilogramów.
<laughs> Tak, jeśli ktoś zapada w sen zimowy. Au! Coś mnie ukłuło. Co to może być? Mały jeżyk. Hej, patrz!
O, jaki milutki! Mogę potrzymać?
Proszę.
Jak myślisz, a może on chciał przezimować w tych liściach?
Bo ja wiem, jest jeszcze bardzo malutki. Musimy mu pomóc.
I co, mały Jerzyku, jesteś głodny?
Pewnie, że tak. Przyniosę trochę orzeszków ziemnych.
Ho, ho! U mnie miło i przytulnie, prawda?
To niemożliwe.
O,
Moje orzeszki! Wszystkie zniknęły.
o nie!
O! Ojej! O! Co mam zrobić? Pan baron nie może się o tym dowiedzieć. Muszę jak najszybciej zanieść do jubilera.
Witam, przyjaciele! Co za straszna jesienna wichura, prawda? Coraz częściej myślę o odlocie do ciepłych krajów. Trzeba trochę ogrzać piórka. <laughs> Nie ma powodu, żeby tu dłużej siedzieć. Do zobaczenia wiosną. Adios, amigos! A! Zaczekajcie na mnie! Aj, ojejku! Ała! Oj. No cóż, nieudany start. Trudno. Skoro nalegacie, zostanę tu na zimę.
Co my tutaj mamy? Jaki malutki jeżyk!
Ho, ho, Jerzyk, a więc mam dla niego ładne imię. Hilary.
<laughs> A co powiesz na przekąskę, Hilary? Co? Przed chwilą nasypałem do beczki jagód.
Dziwne. Moje kasztany też zniknęły.
I moje orzeszki.
Dziwna sprawa. Orzechy, jagody, kasztany. Cała żywność znika. Kto się za tym kryje?
To na pewno jakiś zwierzak, ale nie z naszego ogrodu zoologicznego. Przecież my dostajemy jedzenie od Karla. O!
O!
Ho, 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 ho. Banda wiewiórek! Ho, ho! A więc to są nasze złodziejaszki.
Nie wiedziałem, że wiewiórki też lubią cukier w kostkach. <laughs>
Ho, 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 ho.
Jeśli mam zostać, dobrze byłoby zgromadzić trochę jedzenia na zimę. Okropnie ciężka charuwa, szczególnie dla biednego starego kruka, który nie ma kamerdynera, jak ten przemądrzały baron. Ale nie ma co narzekać, trzeba się śpieszyć, zima za pasem. Au.
Teraz już wiem, dlaczego wiewiórki zabrały mi orzeszki.
Tak, Otto. W zoo zostało niewiele orzechów i jagód. Ale patrz, co tam jest.
O, aż się gałęzie uginają.
Chodźcie.
No dalej, nie bójcie się. Teraz macie tyle jedzenia, ile tylko chcecie.
Smacznego! Idźcie i nazbierajcie sobie orzechów.
James! James, na pomoc! Znowu wróciły!
Co to za krzyki?
Beniaminie, pomóż mi.
Pan Benjamin. Oczywiście. To pan namówił wiewiórki, żeby kradły orzechy.
Chwileczkę, panie baronie. Wiewiórki nie kradną, tylko gromadzą zapasy na zimę.
Tak czy owak gałąź zwisa po stronie zoo, a więc orzechy należą do nas.
A kto jest właścicielem drzewa, na którym rośnie ta gałąź? Orzechy należą do mnie, koniec i kropka. I zrobię wszystko, żeby tak pozostało raz na zawsze.
Proszę bardzo, pańska cenna pamiątka rodowa wygląda jak nowa.
Bardzo ładnie. Nie wiem, jak się odwdzięczyć. Nie ma pan pojęcia, jak mi pan pomógł. Do widzenia.
I co, możemy zbierać orzechy?
Oczywiście, Beniaminie. Gałąź jest po naszej stronie ogrodzenia, a więc orzechy należą do zoo.
A co należy do zoo, należy także do mnie. Orzech do orzeszka. <laughs> Zbieranie orzechów jest zabawne.
O, przepraszam.
Gdzie się podziewałeś, James? Wołam cię i wołam.
Przepraszam, panie baronie, byłem,
Zresztą nieważne. Chcę, żebyś odpiłował gałąź, która wisi nad murem zoo. I to natychmiast.
Tak?
Na co jeszcze czekasz?
Jak pan sobie życzy, panie baronie?
A? Ratunku! Atak na leszczynę! Ludzie są tacy okrutni! Wynoszę się stąd! A!
Proszę pana, jeśli dalej będzie pan tak piłował, to...
A? O,
Nic się panu nie stało?
nie. O.
Niewiarygodne. Po prostu niewiarygodne. Nie, nie. To niemożliwe. James!
O, panie baronie?
Patrz, zostałem okradziony. Moja srebrna broszka zniknęła.
Nie, ja ją mam. Chwileczkę, panie baronie. A?
Co powiedziałeś?
Broszka musi być, broszka musi.
Nie rozumiem.
Jest taki wiatr, pewnie została wywiana przez wiatr. Pójdę i poszukam w ogrodzie.
Nie gadaj głupstw. Zostań tu i posłuchaj.
Tak?
Wiesz dobrze, tak jak i ja, to wiewiórki ukradły moją srebrną broszkę.
O.
Muszą się przyznać. No, wiewiórki nie mówią, zgoda, ale pan Benjamin.
Hilary w dalszym ciągu nic nie je. Jeśli tak dalej będzie, nie nabierze odpowiedniej wagi, żeby przetrwać zimę.
Może bardziej lubi cukier w kostkach. Proszę.
Panie Beniaminie, musi pan...
Ciii, tu śpi maleństwo.
Szukam tych złodziejek wiewiórek. Gdzie one są? Proszę mi powiedzieć.
Tutaj ich nie ma. A po co panu wiewiórki?
Ukradły srebrną broszkę w kształcie orzecha włoskiego, którą odziedziczyłem po mojej babci, która odziedziczyła ją po swojej babci, a która odziedziczyła ją...
O?
Tak?
Zresztą nieważne, gdzie są wiewiórki.
Nie wiemy. A poza tym wiewiórki nie kradną srebrnych orzechów włoskich.
A broszkę ukradły. Innego złodzieja nie było. A pan, jeszcze mnie pan popamięta.
<laughs> Tyle hałasu o jakieś głupstwo! I kto by chciał jeść srebrne orzechy włoskie? Uuu, są obrzydliwe! Za to moje zapasy zimowe są imponujące i bardzo smaczne. Aha! Plony zostały zebrane. Jeśli o mnie chodzi, <laughs> zima może się już zacząć.
Gotowe. No chodź. Tu ci będzie lepiej.
Proszę. Wiem, że jagody są zdrowsze, ale cukier jest smaczniejszy. I kto wie, może szybciej przybierzesz na wadze. Ho, ho!
Masz rację, Beniaminie. Na razie, do jutra.
A! Oburzające! Natychmiast przestańcie stać, złodzieje!
Ustaw tu pułapkę, James. Tym razem ta banda złodziejaszków mi nie umknie.
Panie baronie, czy pan jest przekonany?
Oczywiście, że tak. A te smakołyki pomogą mi złapać złodziei. <laughs>
O.
Moje zapasy zimowe są bardzo dobrze zabezpieczone. Żadna wiewiórka nigdy się tutaj nie dostanie. Nikt nie ukradnie zimowych zapasów Gullivera.
Co to jest? Nie wierzę własnym oczom.
Uciekajcie stąd, kochane wiewióreczki, proszę.
James! Nie. Czy ja widzę, czy mnie się tylko wydaje? No już.
Nieważne! Mogę spać na dworze, byleby moje zapasy zimowe były suche i bezpieczne.
Hilary, Jerzyku, gdzie jesteś?
Witaj, Beniaminie. Co się stało?
Hilary zniknął. Wczoraj wieczorem nie domknąłem drzwi. Gdzie on mógł pójść?
Beniaminie, jeże w dzień śpią, a w nocy biegają. Jestem przekonany, że Hilary śpi przykryty liśćmi.
Niemożliwe. Musimy go poszukać. Taki mały jeżyk jeszcze nie jest przygotowany do zimy.
W ten sposób jeszcze długo będziemy szukać. Słuchaj, wymyślmy coś lepszego.
Już wiem. Zapytajmy wiewiórki. One na pewno znajdą Hilarego.
To prawda, są bardzo szybkie. Ale gdzie one są?
Hej, hej, wiewiórki! Dziwne, że tak nagle stąd zniknęły.
Mam nadzieję, że nie weszły na drzewo, które rośnie w ogrodzie pana barona.
Ha! Chodźmy zobaczyć na wszelki wypadek.
Możliwe, że się skusiły. Na drzewie jest pełno orzechów.
Ho, ho, spójrz Otto, dziura w murze. Akurat taka, żeby Hilary mógł się przecisnąć.
Mhm. No to poszukajmy w ogrodzie barona.
Tam jest pan James. Na pewno pozwoli nam rzucić okiem na ogród. Chodź!
Proszę, zróbcie to dla mnie. Weźcie choć odrobinkę. O,
Dzień dobry panu, panie James. Czy widział pan małego jeża?
Albo trzy rude wiewiórki.
przykro mi, ale nic nie widziałem.
Zobacz!
Czemu one są w klatce?
Na rozkaz pana barona, on ma klucz. To wszystko moja wina. Tak się bałem, że pan baron mnie zwolni.
O, niech się pan nie smuci. Proszę nam powiedzieć, co się stało.
Aha, porcja awaryjna! Zaraz, mam połamać sobie dziób na tej skorupie? Ha, mam lepszy pomysł. Otwieraj się, łupino! Fu! Jest zgniły! I co ja teraz będę jadł? <laughs>
Niech się pan nie martwi, przekonamy barona, jestem pewien.
Mam nadzieję, panie Beniaminie, mam wielką nadzieję.
A wy wkrótce będziecie wolne, obiecuję.
Już, patrzcie.
<clears throat> Pan Benjamin i pan Otto.
James, piję herbatę i nie życzę sobie, żeby mi przeszkadzano.
Pan wybaczy, ale podobno to coś bardzo pilnego.
No już dobrze, wprowadź ich.
Dzień dobry, panie baronie.
Dzień dobry panu, panie baronie.
Słucham.
Przepraszamy, ale przychodzimy w sprawie wiewiórek. Nie będziemy zabierać czasu. Niech je pan wypuści. To nie one ukradły broszkę.
Ha, ha! Nie rozśmieszajcie mnie, wszyscy jesteście w zmowie. I powiem coś więcej. Nie wypuszczę tych złodziejek, póki mi nie zwrócą mojej wspaniałej pamiątki rodowej po mojej ukochanej pra, pra, prababci.
Jak mają szukać, jeśli są zamknięte?
No cóż, taki więc, to znaczy,
Niech pan wypuści wiewiórki, tylko one mogą odnaleźć broszkę.
Widzi pan? Pokażemy im, czego mają szukać.
no nie wiem, słowo daję, że nie wiem. Dobrze, jeśli pan mi zagwarantuje, że zwierzaki znajdą broszkę.
Gdzieś w ogrodzie jest schowany orzech, który wygląda tak jak ten. Bądźcie mądrymi wiewiórkami i znajdźcie go, dobrze?
Masz, James.
Panie baronie, wychodźcie.
Nie załamuj się, szukaj, aż znajdziesz. Co tu znalazłaś, wiewióreczko? Ha? Patrzcie, to Hilary! <laughs>
Och, to jeż. Jaki ładny.
Tak, nasz Hilary. Lubi pan jeże, panie baronie?
Tak, kiedy byłem mały, miałem jeżyka, bardzo go kochałem. Moja broszka.
Oto udało się!
Wiedziałem, że to dobry pomysł.
<laughs>
Muszę pana przeprosić, panie Beniaminie. Wiewiórki są niezwykle miłe i bardzo, bardzo pożyteczne.
Tak jak Hilary.
Oczywiście. Jeże też są pożyteczne, to chyba jasne.
A mógłby Jerzyk zostać tutaj na zimę? U pana jest o wiele spokojniej niż u nas w zoo.
Nie widzę przeszkód, a jeśli chodzi o wiewiórki, też mogą skakać gdzie zechcą. O, o,
Dziękujemy za życzliwość.
o, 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 nie, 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 o, nie, nie, o, o, o.
<laughs> Teraz zima może już przyjść. Turu!
Jestem głodny. A, na pomoc!
Au. Zbieranie orzechów jest pozbawione sensu. Po co gromadzić żywność na zimę, skoro można zamówić pizzę? <laughs> Pa, pa!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Stanisława Dziedziczak. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Dariusz Odija, Anna Apostolakis, Michał Bukowski, Jacek Jarosz, Wojciech Paszkowski, Eugeniusz Robaczewski, Katarzyna Tatarak, Jacek Kopczyński i inni.